Cześć, jesteśmy IAMONE, ja jestem Kuba, to też jest Kuba i zapraszamy Was bardzo serdecznie do odsłuchania naszego wywiadu z rockmetalnews.
Kuba? Tak będzie. No, zaczęło się od wszystkiego, że doszedłem do momentu, gdzie granie solówek na YouTubie i coverów i rozgryzanie materiałów czyichś, no już nie były jakby tym wszystkim, co chciałbym robić, więc doszedłem do momentu, że tych zespołów, których słuchałem, no chciałbym dołączyć do nich, chciałbym mieć zespół, projekt, w którym mógłbym się podzielić również swoją twórczością, swoją wrażliwością, swoim sposobem myślenia. No i wszystko zaczęło się tak naprawdę wtedy podczas studiów jeszcze, w pokoju, na głośnikach zwykłych gamingowych jakichś, podczas prób właściwie składania ze sobą różnych pomysłów, zagrywek. Pierwszym utworem, który powstał wtedy, to był Time, swoją drogą, z pierwszej płyty The Life Code. No i to ewoluowało wszystko potem w koncept album, no i tu, gdzie jesteśmy teraz. No, dużą inspiracją muzyczną dla mnie wtedy był, startując z filmowego świata, był Hans Zimmer, natomiast takiego rockowo-metalowego czy korowego, djentowego, no to Meshuggah After the Burial czy Northlane, płyta No zdecydowanie była takim zapalnikiem całej twórczości IAMONE właściwie. Od tego się zaczęło, że tak, to czas coś zrobić. I Periphery tak naprawdę. I momenty, które tak naprawdę wtedy ewoluowały w utwory, czyli jakieś tam riffy, jakieś tam melodyjki. Potem jak ewoluowały utwory, no to ja zacząłem sobie kombinować, czy może zrobić z tego jakąś jedną spójną całość, bo zawsze mi się podobały te całości. Jak Periphery wydało drugi album, to ogromne wrażenie dla mnie zrobiło to, że pierwszy, środkowy, ostatni numer mają ten sam fragment tekstu <laughs> i było to totalnie niesamowite dla mnie, że w ogóle tak można robić, to jest dozwolone, że coś takiego, że takiego się robi. I mówię, no dobra, to ja bym coś takiego też zrobił, tylko że ja nie śpiewam, więc gram, no to może jakąś melodyjkę. No i tak ewoluowały te numery, powstały te The Life Code'owe numery z jednym głównym tematem, który przechodził i oryginalnie ten pomysł albumu opierał się na emocjach. Te utwory miały mieć warstwę liryczną zbudowaną całkowicie na emocjach, złość, smutek i tak dalej. Ja próbowałem te emocje wtedy odzwierciedlić numerami. Te numery tam też mają różne, jakby można różnie je odbierać i wydaje mi się, że te emocje również gdzieś tam przechodzą pod tym.
Na pewno nie jest tak stricte organiczna, też nie jest stricte syntetyczna. Wydaje mi się, że jesteśmy tak bardziej w połowie, ale w kierunku syntetycznym, bo mimo wszystko bardzo używamy dużej ilości instrumentów elektronicznych, jednak gramy bardzo nisko, więc gramy cyfrowo. Dodatkowo no, tworzymy wszystko tak naprawdę w DAW-ach, tworzymy wszystko na kompie, co jest i bardzo wygodne, ale też w dzisiejszych czasach na tyle te narzędzia są no, niesamowicie dobrze brzmiące, że można to wszystko naprawdę fajnie zrobić u siebie w swojej przestrzeni. Więc myślę, że jeśli chodzi o IAMONE, to kierunek syntetyczny, ale jak najbardziej z możliwością odegrania wszystkiego na żywo.
No to zdarzyło się to właśnie w grudniu zeszłego roku. Zostałem polecony Kubie przez Marcina Wernera, wokalistę Violent Answer, i serdecznie go pozdrawiamy. Wysłałem wtedy Kubie kilka próbnych nagrań tam mojego wokalu na utworach właśnie z drugiej czy pierwszej płyty, żeby właśnie jakby Kuba mógł sprawdzić, jak to się jakby integruje z instrumentalną częścią. No i spotkało się to z aprobatą i zaczęliśmy wtedy.
Niesamowicie było po prostu, no jakby tutaj, <laughs> że tak powiedzieć wprost, no mega, mega te rzeczy, które właśnie Mielu nagrał, to ogromne wrażenie na nas zrobiły, że tak się w ogóle da, co jak to.
No i bardzo się cieszę, że tak się złożyło.
<laughs> No, na The Life Codzie, na The Life Codzie na pewno tutaj dużą rolę odgrywały nawet takie, matko, brzmienia 80sowe, ale brzmienia 80sowe takie właśnie synthwave'owe troszeczkę, jakby troszeczkę w tym kierunku wtedy się kierowałem, jeśli chodzi o brzmienia, bardzo mi się to podobało, też eksperymentowałem wtedy z syntezatorami, to wtedy było też moje takie pierwsze doświadczenie właśnie z elektroniką, więc ten świat był dla mnie ciekawy do poznania i ten kierunek mi się no, wtedy zdecydowanie podobał. Dalej mi się podoba, ale na The Life Code on jest najbardziej wyeksponowany w stosunku do właśnie drugiej płyty, tam troszeczkę w innym kierunku poszliśmy. Jeżeli chodzi o gry, wydaje mi się, że na pierwszej płycie nie były aż takim elementem głównym, filmy na pewno. Filmy jak Incepcja, to nawet utwór właśnie Time jest hołdem moim dla Hansa Zimmera. Ogólnie pierwsza płyta posiada wiele takich hołdów dla różnych zespołów, bo jest i dla Periphery, i dla After the Burial właśnie, jakby zespołów, które przez wiele lat kształtowały mój gust czy wrażliwość muzyczną, które chciałem również tej muzyce oddać jako pewien znajomy fragment, który jednak mimo wszystko nie jest totalną zżyną z jakiegoś zespołu, tylko jest inspiracją właśnie oddaniu hołdu. Czy, tak jak mówię, na końcówce Time właśnie utworu jest bardzo, bardzo podobny moment do utworu Hansa Zimmera Time właśnie też z Incepcji, więc zdecydowanie filmy, retro stylistyka, synthwave'owe ambienty, mnóstwo ambientów, tam pełniły ogromną rolę na The Life Codzie, ogólna przestrzeń, płyta Northlane Note. To mniej więcej te rzeczy, które na pierwszym albumie się wydarzyły. Cały drugi album oficjalnie, jak oficjalnie został przedstawiany, zaczął się od tak naprawdę singla Dystopii, który planowany był przez nas troszeczkę, żeby się zakręcić w okolicach właśnie gry Cyberpunk, więc również chcieliśmy się tam trochę zakręcić w temacie gier, żeby może by się udało ten utwór tam troszeczkę w kierunku CD Projekt tam zwrócić im uwagę. Myśleliśmy o tym. I koniec końców tak naprawdę jak wyszła druga płyta, to brzmienie z Dystopii też trochę się przeniosło na inne numery, bo te numery jakby de facto były już stworzone 2019 roku, więc one czekały troszeczkę na swoją premierę, przez to również ta ewolucja nastąpiła brzmieniowa, to zdecydowanie ogromna ilość <laughs> wersji, jaka powstała. Na pewno kwestia również syntezatorów się pojawiła większa, no bo też im dalej w ten świat elektroniki, tym bardziej ja również zacząłem sobie troszkę układać różne koncepty. Powstały również nowe numery, nowe jakieś wypełniacze, które ja uwielbiam stosować między właśnie utworami, no, które też były inspirowane właśnie cyberpunkiem i tak dalej, ale też mnóstwo nawiązań, bo IAMONE jest też zespołem, w którym ja bardzo dużo chowam rzeczy, które się wydarzyły lub się wydarzą i właściwie nie ma wydania żadnego, które by nie zwiastowało czegoś innego na tej zasadzie. No ja to chciałbym Hansa Zimmera coś zobaczyć <laughs> i Christophera Nolana. No na pewno biorąc pod uwagę jedynkę, no to Incepcja, zdecydowanie Interstellar to ogromne inspiracje też były. Dwójka, no to na pewno ten Matrix, to na 100%. Ech, kurczę, co jeszcze jest taki inny ciekawy?
Z innych mediów na pewno, jak ostatnio wyszło anime Cyberpunka, też w jakimś anime jakby się pojawiło, też by było całkiem spoko.
Okej. No pewnie. Tam, gdzie pasuje, to pewnie. Na pewno nowoczesne klimaty, na pewno bary... O, John Wick. O. Ale to w piątce, bo czwórka już wyszła, to za późno trochę. <laughs> Wydaje mi się, że mimo wszystko w naszej muzyce jest dużo takich elementów, gdzie mamy te numery bardziej ambientowe, czy wstawki takie ambientowe, które mogą troszeczkę uspokoić całą tą agresję, bym tego nie nazwał, na pewno energiczność i przygotować być może na potem jakiś, na zasadzie breakdown, więc powiedzmy na budowanie znowu tej energii. Czy też takie numery elektroniczne, jak na drugiej płycie mamy właśnie Conflict of Life and Death, czy na pierwszej The Despair Memories na przykład, który jest cały na pianinie nagrany, też dla mnie personalny, bardzo osobisty numer. Wydaje mi się, że w naszej muzyce ten rozstrzał jest całkiem szeroki i trochę można by powiedzieć, że ja bym założył, że trochę nie wiadomo, czego się spodziewać po nas, bo dobrze możemy zaraz zrobić coś bardzo nietypowego, co i tak będzie moim zdaniem pasowało do naszego całego klimatu zespołu, bo mimo wszystko jest to cały czas IAMONE, kiedy się patrzy na to jakby z perspektywy tutaj <laughs> słuchamy Into the Sea Full of Tears, za chwilę wchodzi numer, który jest totalnie na pianinie na przykład.
Też jeżeli chodzi o właśnie tą przystępność dla słuchacza takiej muzyki progowej, właśnie bardzo się ostatnio inspirujemy takimi zespołami, właśnie jak Sleep Token, jak Thornhill.
Tak.
I też właśnie staramy się wchodzić w tą taką jakby w ten aspekt taki catchy, nie?
Tak.
Żeby jednak ta melodyka też była istotna. <laughs> No to na pewno właśnie to był taki żarcik od strony Periferii. Wszyscy wiemy, że to są tacy po prostu żartownisi, memejarze od tam od nawet drugiego albumu, tam gdzie pojawiały się te po prostu nazwy numerów.
Tak. Frogiem Wolfish.
<laughs>
<laughs> Na przykład. Tak, więc a odnosząc się do samej nazwy, no to takie, no to już są debaty właśnie odnośnie tego, tam w internecie na różnych grupach bardzo ciekawych i bardzo ciekawych nazwach, to cały czas dyskutuję na ten temat. W mojej ocenie, jak ktoś słyszy djent, to już mniej więcej wie, czego się spodziewać, bo gdzieś to już mówi, że to będzie niskie granie, że to będzie już może jakieś polirytmie, na pewno jakieś tam trochę rytmy, na pewno stopa z basem, z gitarą złączone ze sobą, to na 100%. Więc to już takiemu słuchaczowi, który jest zaciekawiony jakimś nowym zespołem, mówi, że aha, no dobra, no to to jest ten kierunek, a nie na przykład zupełnie inny na tej zasadzie. Więc czy bym to określił, że to jest gatunek? Nie wiem, ale na pewno mówi to już o czymś i na pewno IAMONE się w tej szufladce znajduje zdecydowanie.
Przyszłość IAMONE, no na pewno szeroka. Wydaje mi się zdecydowanie, to bez w ogóle dwóch zdań, że IAMONE jest teraz w najlepszym miejscu, jakim kiedykolwiek był kiedykolwiek. I w najlepszym miejscu kreatywnie, najlepszym miejscu, jeśli chodzi o całą energię zespołu, o wszystko. Wydaje mi się, że wszystko jest dokładnie tak, jak powinno być i tak jak ma ten zespół pójść do przodu, to jest właśnie ten kierunek i to jest właśnie nasza przyszłość razem, zdecydowanie. <laughs> My aż tak po prostu mamy te plany rozszerzone, że nawet już mamy koncept czwartej płyty, który się wykreował w sumie też niedawno, co jeszcze się na to nie zabieramy, chociaż no może tak być, że nagle wpadnie coś i w sumie zrobimy równolegle dwa albumy na tej zasadzie. Może tak być, zobaczymy. W każdym razie przyszłość IAMONE. Co byś jeszcze tu powiedział? Przyszłość IAMONE.
Jeżeli chodzi o przyszłość IAMONE, no to na pewno projekty, którymi teraz się zajmujemy, są bardzo ambitne i naprawdę jest to mega przyjemność pracować nad nimi, po prostu z takimi ludźmi, dla których ten aspekt kreatywny jest taki istotny i przykładają do niego tak dużą wagę i po prostu bardzo, bardzo jest to dla mnie ważne, że gram z ludźmi, którzy dzielą tą pasję. No tak, no i nie mogę się doczekać jakby wydania tego, co dla was szykujemy.
Tak, to trójka jest zdecydowanie najbardziej ambitnym albumem z tych wszystkich, które były, czyli tych dwóch, bo jest zdecydowanie najbardziej rozbudowana, najwięcej numerów, jaka kiedykolwiek powstała tak naprawdę, na niej będzie i jest teraz, no już mamy to jest 15 zrobionych, a to jeszcze nie koniec. Więc jakby mamy też fajny pomysł na to, jak to przedstawić w obecnym świecie TikToka i wszystkiego. To jest trochę skomplikowane, no ale trzeba się dostosować, żeby móc się przebić dalej i wyżej. Natomiast ten album zdecydowanie będzie takim najbardziej zróżnicowanym, na najszerszym, jeśli chodzi o estetykę, klimat, tak naprawdę o energię, no wszystko właściwie. To będzie na pewno bardzo ciekawy. To na pewno.
Bardzo, bardzo jesteśmy podekscytowani jakby tym nadchodzącym albumem, który szykujemy.
No i osobiście też bardzo nie mogę się doczekać tego, jak to ujrzy światło dzienne.
Tak, będziemy teraz promować ten drugi album, który wydaliśmy pół roku temu na koncertach w maju. To akurat gramy w Łodzi. Następnie będzie to czerwiec na Bloodstocku, a potem będziemy mieli bardzo ciekawą traskę z fajnymi, bardzo polskimi zespołami. Tego będzie bardzo dużo, więc to jeszcze na pewno damy o tym znać. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, no to naprawdę będzie dużo wydarzeń, które będą bardzo, bardzo, bardzo ciekawe w wielu miastach. Także plan na to jest taki, a pod koniec roku na pewno zawitamy z nowym materiałem, ale może też prędzej, może na koncertach coś się pojawi, to jeszcze zobaczymy. Trzeba obserwować, trzeba przychodzić. Zobaczymy, nagramy coś, wybierzemy. A może nie? <laughs> Zapraszamy na pewno.